Dzisiaj oglądamy taką książeczkę. Popatrz i dopasuj dinozaury.
Salły.
Jest to książeczka, która zawiera w sobie obrazki i można też wyjąć figurkę dinozaura. I to tak działa i dopasować, tak.
I dopasować.
To jest dla mniejszych i dla starszych dzieci.
Okej.
I tutaj kogo mamy?
I Diplodok,
Diplodok, brachiozaur, trudne słowo, stegozaur,
brachiozaur, trudne słowo. Stegozaur.
torozaur, triceratops.
Okej, i tu będziemy dopasować. Okej, ten jest tutaj.
Dopasowywać. I tu mamy jeszcze jednego.
Tutaj na łatwie, najpierw łatwe, a potem coraz trudniejsze.
Trudniejsze, tak tu włożymy.
Okej.
O, trochę trudno.
No, trochę trudno, ale damy sobie radę.
Tak, o, wspólnie.
Okej. Następna strona.
Następne.
O.
Uuu, tu są jakieś większe obrazki.
Mamy tutaj dinozaury o takich nazwach.
Iguanodon, Kentrozaur, Parazaurolof, Ankylozaur. I to wszystko.
No i teraz sobie dopasujemy.
Kogo można wyjąć?
O, tego zielonego możemy wyjąć.
Kto tu jeszcze jest?
Taki fajny. Taki jak na zakładce.
W zakładce, tak. A ten jest taki duży.
Okej.
Daj ci pomogę. To może mama wyjmie.
Okej.
Mama pomoże. O,
O, i tutaj mamy takiego dużego, ale te niepodpisane, ciekawe dlaczego.
nie wiem.
Okej.
Dobre, dobre pytanie. Może ktoś nie wiedział, jak one się nazywają. A tu mięsożerne gady.
Okej. Wow.
Oj, kogo my tu mamy? Dwa
Dwa.
velociraptory, spinozaur,
A tu? Wow.
allozaury,
Fajne słowo.
Galimim,
Uhu.
Baryonyx.
Okej. I teraz sobie dopasujemy. O, ten oczywiście tutaj. Okej.
Tak.
Tu taki malutki, taki drobniutki.
Tak.
O, tutaj taki znowu wielki.
Spinozaur.
I uważajcie, żeby czasami nie popsuć tych kartek.
Tak.
Okej, idziemy dalej.
Dokładnie tak. Uwaga, co tu jeszcze jest?
O! Ostatnia stronka.
Uuu.
Okej, najpierw tego.
Kto to jest? Avimim, tak się nazywa śmiesznie, nie widziałam takiego.
Wow. No, okej, najpierw.
Tyranozaur.
O, a ten?
Kompsognat.
Wow. A to?
Pteranodon.
Aha. A ten?
Deinonychy. Dwa takie dinozaury. A to?
Jakiś podwodny chyba.
Elasmozaur.
O.
O, i może tutaj...
I teraz sobie dopasujemy. Ten tutaj włożę.
Tak.
Polecamy książkę na maksa, prawda? Okej.
Bardzo fajne, można się trudnych słów nauczyć, tak?
Okej.
I co jeszcze?
To wszystko. No i to była taka fajna bajeczka dla dinozaurów. A, tu ma się jeszcze inne książeczki, żeby sobie dopasowywać, ale niestety takich nie ma się, ale możecie sobie kupić. No to papa.
Papa, nie bajeczka dla dinozaurów, tylko dla dzieci.
Dzieci. Pa, pa.
Tak, papa.